Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie siódme. Do liczby minus pierwiastek z dziesięciu dodajemy pięć. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Otrzymany wynik jest liczbą większą od jeden, dodatnią mniejszą od jeden, mniejszą od minus osiem, ujemną większą od minus osiem. No dobrze, co musimy tutaj zrobić? Wiemy, że pierwiastek z dziewięciu to trzy, ponieważ trzy razy trzy to dziewięć. Wiemy, że pierwiastek z szesnastu to cztery, bo cztery razy cztery to szesnaście. Pierwiastek z dziesięciu jest pomiędzy tymi liczbami, czyli pierwiastek z dziewięciu jest mniejszy od pierwiastka z dziesięciu, jest mniejsze od pierwiastka z szesnastu. Zatem tę nierówność mogę zapisać w następujący sposób. trzy jest mniejsze od pierwiastek z dziesięciu, jest mniejsze od czterech. W naszym przykładzie mieliśmy minus pierwiastek z dziesięciu, zatem strony nierówności mnożę przez minus jeden. No i tutaj musimy pamiętać, że jeżeli nierówność mnożymy lub dzielimy przez liczbę ujemną, wówczas musimy odwrócić znak nierówności, czyli trzy razy minus jeden to minus trzy. Odwracam znak mniejszości, czyli mam większe. Pierwiastek z dziesięciu razy minus jeden to minus pierwiastek z dziesięciu. Odwracam znak nierówności, czyli mamy większe od cztery razy minus jeden, czyli od minus cztery. No i już wiemy, że liczba minus pierwiastek z dziesięciu jest liczbą z przedziału od minus trzech do minus czterech, czyli pomiędzy. Zatem jeśli do minus pierwiastka z dziesięciu, czyli liczby z przedziału od minus trzy do minus cztery, dodam liczbę pięć, to na pewno wynik takiego działania będzie większy od jeden. Zatem prawidłową odpowiedzią będzie tutaj odpowiedź A, jest liczbą większą od jeden. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.